Właściwie czemu nie teraz? E, o, czapki nie mam na głowie, jak to? Popękana baseballówka samuraj. trzydzieści dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć. No to ta. E, teraz kurteczka. Co my mam na sobie? Replika samurajki Johnny'ego. sto dwadzieścia osiem. Zwinność, zwiększa zwinność o zero przecinek pięć. sto dwadzieścia osiem. sto trzydzieści dwa. sto dwadzieścia osiem. Hmm. Jaka ładna. A to? sto dwadzieścia osiem. Aha, to jest ta replika samuraja. Zwinność. Plus sto do szacunu na dzielni. <laughs> Dobra. I co my tutaj mamy? E, mamy założone pięćdziesiąt sześć, czyli najlepsze. Tutaj co mamy? sto trzydzieści jeden. No proszę was. To sto trzydzieści dwa. Co to jest? Ultralekki tank to tested on animal z włókien polamidowych. No dobra. W ogóle to bym rozmontował od razu te jakieś duperele. To będą... Tego też już nie będę nosił. Tą kurtkę samuraja to może sobie zatrzymam. A resztę do śmietnika. E, dobra, tutaj coś było? Było. Teraz spodenki. Mamy coś lepszego? Co my mamy za spodnie? Dresowe. Jakim cudem to było założone? pięćdziesiąt siedem. Stylowe biedoty. sześćdziesiąt pięć i cztery. Zmniejsza zużycie wytrzymałości podczas ataków. sześć, siedem i dziewięć. To prędkość poruszania się, szybkość ruchu zwiększa pancerz.
Kurde, jakie wdzianko. Jakieś klapki będą. O kurde, pięćdziesiąt sześć, a mieliśmy założone trzy i pół. To nic dziwnego, że mnie tak lali. Takie mam wrażenie, przynajmniej. Co my dostaliśmy tutaj? trzysta sześćdziesiąt obrażeń na sekundę. A tutaj mamy quasar. Może zostać naładowany, aby zwiększyć moc strzału. Obrażenia, o kurde, ale givera. pięćset trzydzieści osiem. Ale nie może być z tłumikiem. Ile mamy do niego? Za to z tłumikiem mamy e, karabin, więc może nam wystarczy. Zobaczymy. A ten poszedł. Co to mamy? E, czemu miałbym być z mną? Wyznania bidyholika Sergio Morales. Czy chcesz być sobą? Pytam poważnie, zastanów się nad czym, czy dobrze czujesz się w swojej skórze, podobasz się sobie, lubisz swoją pracę, rodzinę, przyjaciół. To chyba było czytane. Coś mi się przypomina, a jeśli nie, to macie do przeczytania. I lecimy teraz tu.
Wi? Zapraszam na górę.
Dzięki.
Ciekawe, co tym razem chcą od nas. Może będą nas chcieli w coś wrobić.
Miło cię znowu widzieć.
Co się stało?
Chodź, Jefferson wszystko ci wyjaśni. Właśnie kończy przygotowania do debaty. Wszystkie spotkania na dziś zaplanowałam mu poza domem, żeby nikt nam nie przeszkadzał.
W czym właściwie mieliby nam przeszkadzać?
Mike, to jest główny punkt mojego programu. Nie wycofam się tylko dlatego, że Night Corp...
Już za moment wszystkiego się dowiesz.
Wiem, czyje fiuty ściskają i kto im włazi do tyłków, ale mam to gdzieś. Muszę kończyć. Wprowadźcie poprawki, później to przegadamy. O, dobrze, że jesteś.
Jefferson?
Usiądź proszę, wszystko ci opowiem. Mieliśmy włamanie i to dosyć dziwne.
W jakim sensie?
To było parę dni temu. Obudził mnie hałas w środku nocy, więc wziąłem pistolet i wyszedłem z sypialni. Zobaczyłem obcego mężczyznę. Wyglądało, jakby sięgał po broń, więc strzeliłem.
Trafiłeś?
Nie wiem. Nagle mnie zamroczyło, straciłem przytomność. Rano nie było po nim śladu. Dlatego chcę, żebyś go znalazł i odkrył jego motywy.
Dlaczego akurat ja? Nie lepiej wynająć detektywa?
Wolę korzystać ze sprawdzonych kontaktów.
Słusznie.
Wprawdzie nie udało ci się rozwiązać sprawy śmierci poprzedniego burmistrza, ale byłem zadowolony z twojego podejścia do śledztwa i wiem, że mogę ci zaufać.
Wezwaliście policję?
Nie możemy sobie pozwolić na szum wokół tej sprawy.
Wiesz, dziennikarze mają swoich informatorów N C P D.
Gdybyśmy zgłosili włamanie, zaraz byśmy mieli na głowie media.
Żadnych gliniarzy, kumam.
Oczywiście daliśmy znać o całym zajściu S S I, to znaczy naszej ochronie.
Jak wyglądał włamywacz? Kiedy uzyskałeś przytomność? Czy coś zginęło z domu?
Możemy?
Czy włamywacz coś ukradł? Zniszczył coś?
Nie sądzę.
Nie zauważyłam, żeby cokolwiek zniknęło z domu. Możliwe, że Jefferson go spłoszył.
Mówiłeś, że straciłeś wtedy przytomność.
Tak, jak tylko do niego strzeliłem.
I co było dalej?
Nic. Obudziłem się rano we własnym łóżku, z potwornym bólem głowy.
I żadnego pomysłu, jak znalazłeś się z powrotem w sypialni?
Nie, nie mam pojęcia. Elizabeth też nie.
Jak wyglądał włamywacz?
Było ciemno, niewiele pamiętam. Na twarzy miał coś w rodzaju maski. A może jakiś wszczep. Nie zdążyłem mu się przyjrzeć.
Elizabeth też go nie widziała?
Wszystko przespałam. Zmęczenie kampanią robi swoje.
I co ustaliła wasza ochrona?
Tu sprawa robi się naprawdę podejrzana.
Nie stwierdzili żadnych śladów włamania. Nie znaleziono też pocisku.
Monitoring niczego nie zarejestrował. Strażnik przy wejściu też.
Zasugerowali, że wszystko to musiało się Jeffowi po prostu przyśnić.
Wygodne tłumaczenie.
Dlatego Liz dała dziś ochronie wolne. I zadzwoniłem do ciebie.
A ci ochroniarze z S S I, co to za firma?
Są na rynku od piętnastu lat, mają klientów w całym mieście. O ile dobrze pamiętam, polecił mi ich ktoś ze znajomych. Myślisz, że mogą stać za tym włamaniem?
Myślę, że S S I może kogoś kryć. Przychodzi ci ktoś do głowy?
A Weldon Holt to mój bezpośredni konkurent. Walczymy o ten sam stołek.
A Holt zaczyna przegrywać w sondażach.
Ale to mógł być ktokolwiek. Naprawdę.
Jeff ma wielu potężnych wrogów. Możemy tak zgadywać przez cały dzień.
Rozumiem.
Dlatego do ciebie zadzwoniłem. Chcę się dowiedzieć, o co tu chodzi.
Jest coś jeszcze, o czym mi nie powiedziałeś?
Hmm, to chyba wszystko. Elizabeth?
Tak, wszystko. Pewnie i tak niczego się nie dowiemy.
Daj spokój. Jestem przekonany, że Vi coś znajdzie. To co? Chyba możesz już działać.
W porządku. Muszę rozejrzeć się po mieszkaniu.
Oczywiście. Elizabeth się oprowadzi. Ja muszę uciekać na spotkanie. Daj znać, jak coś ustalisz.
No to chodź, oprowadzę cię.
Chcę się sam rozejrzeć, tak?
Może lepiej się z tym nie ociągać.
No dobra.
Okej, chodźmy.
Zaczniemy od miejsca, gdzie Jeff zobaczył intruza. Muszę przyznać, że czasem mam już dość tego wszystkiego.
Polityki?
Na razie skutecznie odrzucamy propozycję współpracy ze strony Night Corpu, Biotechniki, Arasaki.
Z naciskiem na na razie.
Jeśli Jeff zostanie burmistrzem bez długu wdzięczności, to już będzie sukces.
Jakie to miasto jest wielkie.
To biuro Jeffa. Jego mostek dowodzenia, magazyn i rupieciarnia w jednym.
Głosuj na Peraleza.
Wydatki na kampanię i pensje sztabowych idą z naszego prywatnego konta. Dlatego składujemy tu materiały kampanijne. Tak jest po prostu taniej.
Crunchfood? Musicie być z Jeffem naprawdę zapracowani.
Kampania. Człowiek nie ma czasu myśleć o jedzeniu, więc zamawia śmieci. Ale rzeczywiście, Jeff ostatnio nie je niczego innego.
Na balkonie nic nie ma. No to wygląda, że nie. A tu co my mamy?
To osobisty komputer Jeffa. Nie sądzę, żebyś znalazł w nim cokolwiek na temat włamania.
E, proszę, pozwól, że ja to ocenię. A to jest ten spot chyba, który w windzie oglądaliśmy u nas w bloku. Nowy spot kampanijny. Wiesz co, Lea, szczerze nienawidzę tej reklamy. Pistolet, strzelanie do ustawy to jest naprawdę niskie i tandetne. Mówiłem, że chcę prowadzić kampanię z godnością i że będę traktował wyborców z szacunkiem. Czy z całym szacunkiem do ciebie oraz twoich wyborców, te spoty reklamowe są wyświetlane zwykle pomiędzy What's on Whore a Guns N' Horses. Musisz komunikować się z wyborcami w języku, który zrozumieją. Najemnik. Panie Peralez, pańska małżonka poinformowała mój zespół, że zamierza pan zatrudnić najemnika w związku z wątpliwościami dotyczącymi śmierci burmistrza Rajna. Rozumiem owe wątpliwości, ale zapewniam, że najlepiej pozostawić tę sprawę policji. A jeśli obawia się pan, że nie można im ufać, proszę pozwolić moim ludziom przeprowadzić dochodzenie w pańskim imieniu. Ze strony mojego zespołu mogę obiecać najwyższą dyskrecję. Debaty, ważna kwestia. Hej Jefferson, będę potrzebował, żebyś rzucił okiem na treść kluczowych punktów programu, a konkretnie moich sugestii dotyczących poprowadzenia wątku korporacyjnego. Nie jestem pewien, czy się dobrze ostatnio zrozumieliśmy. Erik, twoja oględność czasem bywa serio irytująca. Powtarzam to jako szef twojego sztabu, Jeff. Wiem, jak ważna jest dla ciebie opinia publiczna i tak dalej, ale już i tak grasz mocno korpom na nerwach. Blokujesz sobie potencjalne źródła finansowania, stwarzasz ryzyka nacisków, et cetera. Nie pogarszaj tego, błagam.
Chodzi o szczerość, Erik, o wiarygodność, a nie o podlizywanie się publice. Poza tym, czy ty mnie masz za amatora? Wiem, gdzie leży granica i korpy też to wiedzą. Potrafię grać w tę grę, śpij spokojnie. W porządku, po prostu ostatnio bywasz odrobinę nieobliczalny. Tak wiem, że jak dotąd to się nam opłaca, ale boję się, że kiedyś przesadzisz. No nic, pamiętaj, żeby się wyspać, bo potrzebujemy cię z czystą głową. Hmm? Tu jakiś podejrzany Erik. Jeff, możesz mi powiedzieć, co Lea robi z powrotem na stanowisku? Wydawało mi się, że ją zwolniliśmy. Coś mnie ominęło? Nie rozumiem, o czym ty mówisz. No ona znowu tam jest, jakby nigdy nic. Dziś wrzuciła mi nowy spot, który podobno zaakceptowałeś. Co jest grane? Erik, o czym ty do cholery piszesz? Kto ci powiedział, że masz ją zwolnić? Bo na pewno nie ja. Jak masz coś do niej, to z nią pogadaj, bo jeśli o mnie chodzi, to Lea zostaje na swoim miejscu. Nigdzie się zresztą nie wybierała. Dobra, zapomnij, musiałem coś pokręcić. Pliki tutaj, sieć to jest wiadomo co. E, dobra. Erik mnie coś niepokoi. Tu mamy jeszcze coś do przeczytania. Co to takiego? Supernowa, nieaortyzowana biografia Lizzy Weezy. Przełom w jej karierze nastąpił w dwa tysiące siedemdziesiątym pierwszym roku, kiedy Lizzy po raz pierwszy ukazała światu swoją pełną scyborgizowaną postać ukształtowaną na wzór rozerotyzowanej królewny Śnieżki. Kulminacyjnym punktem spektaklu było spożycie przez Lizzy syntetycznego jabłka, przesączonego specjalnie przygotowanym koktajlem toksyn, po którym jej funkcje życiowe ustały. Przez pełną minutę telebimy pokazywały płaską linię E K G, podczas gdy martwe ciało spoczywało na deskach sceny. Następnie koncert został przerwany na pięć i pół godziny, podczas której zespół Ripperdoków pracował nad wymianą biologicznych organów artystki na najwyższe modele wszczepów Moore Technologies. Po tym czasie koncert wznowiono, a artystka odśpiewała utwór Restart, Reheart, Repeat, który przez kolejny rok się, ne, przez kolejny rok nie schodził z najwyższych miejsc światowych list przebojów. Zawsze czułem, że moją misją jest przełamanie ostatecznego tabu, powiedziała później w wywiadzie dla N pięćdziesiąt cztery. Tym tabu okazała się śmierć. Akcje anarchoterrorystyczne, z jakich znana jest Lizzie, biorą początek od upodobania artystki do częstych zmian stylu. Lizzie miała w zwyczaju oddawać swoje zbędne stroje znajomym, a potem zaczęła zostawiać je po prostu na ulicy, żeby wziął je ten, kto znajdzie pierwszy. To samo chciała zrobić ze wszczepami, jednak okazało się, że cyborgizacje z najwyższej półki mają zabezpieczenia uniemożliwiające przekazanie ich osobom trzecim.
Najbardziej znaną akcją spod znaku walki z homologacją wszczepów był zbrojny napad na fabrykę Biodyne System, podczas którego Lizzie wraz z grupą najemników op- opanowała budynek i wyniosła z niego około tysiąc dwieście różnych wszczepów, które następnie rozdała podczas zaimprowizowanego koncertu. Cała akcja była transmitowana na żywo, co stanowiło zabezpieczenie dla Lizzie. Wiedziała, że żołnierze korporacji ani siły policyjne nie odważą się jej zabić, ani skrzywdzić na wizji. Nieprzychylna prasa przez kolejne lata sugerowała, że cały skok był z góry uzgodniony z kierownictwem Biodyne, a Lizzie zapłaciła za cały towar i pokryła koszty remontu fabryki. Na poparcie tej tezy przytacza się fakt, że Biodyne nigdy nie pociągnęła artystki do odpowiedzialności za wyczyn. Lizzie odpierała te zarzuty, mówiąc, że jej akcja była doskonałą darmową reklamą dla Biodyne. Mhm. No dobra, to możemy iść dalej, czy jeszcze tu coś? Jedzenie na wynos, jedzenie na wynos. A, jeszcze tu coś mamy. Akt eksterminacji ptaków. Co to takiego? Ustawa przyjęta przez Radę Miejską Night City w dniu zero czwartego zero piątego dwa tysiące sześćdziesiątego trzeciego. Deklaracja celów. W obliczu katastrofalnych w skutkach epidemii odzwierzęcych, jakie z coraz większą częstotliwością wybuchają w Night City i w trosce o zdrowie jego mieszkańców, my, Rada Miejska, podjęliśmy decyzję o całkowitej eksterminacji ptactwa na terenie miasta oraz w promieniu trzydziestu kilometrów od jego granic. Proces eksterminacji nie rozpocznie się wraz z dniem zero siódmego zero piątego dwa tysiące sześćdziesiątego trzeciego i zostanie przeprowadzony przez kontrahenta wybranego w procesie przetargu. Załącznik dwa. Ptaszki. Chcą ubić ptaszki. Gdzie teraz? Czy coś jeszcze? Chociaż jeszcze, przepraszam, że się tu wrócę, ale użyj, zamknij. Aha, myślałem, że zhakować można jeszcze. A tu?
Szczęśliwa rodzinka. To wasza córka?
Tak, Zochi nasz skarb. Ale przebywa za granicą, na uniwersytecie.
Za granicą?
Europa. Prestiżowa uczelnia, dobra edukacja. Wiem, za oceanem, daleko, ale z uwagi na wybory, tak jest bezpieczniej.
No dobra, wygląda na to, że teraz wszystko już widzieliśmy. To chodźmy dalej. Tu jest jakiś gabinecik.
Coś nam powiesz? Na razie siedzisz cicho, stoisz cicho. Eee, tutaj, co tu mamy? Kalifornia po zmroku, życie Richarda Knighta. Richard Knight był pesymistą. Jeszcze w różnych latach, późnych latach osiemdziesiątych, kiedy wszystkie możliwe wskaźniki ekonomiczne pięły się w górę, a kryzys atomowy wydawał się zażegnany, doszło do wniosku, że Stany Zjednoczone chylą się ku upadkowi. <clears throat> Richard Knight był optymistą, głęboko wierzył, że świat może zmienić się na lepsze. Głęboko wierzył, że on może zmienić go na lepsze. Richard Knight był realistą, wiedział, że nie odmieni od razu oblicza całego globu, dlatego postanowił zacząć od małego w skali jego ambicji projektu, czyli miasta idealnego. Miało się ono nazywać Coronado City, miało być wzorem do naśladowania. Richard Knight był skazany na porażkę. Nie dlatego, że jego wizja była niemożliwa do realizacji, lecz dlatego, że wielu wpływowym ludziom zależało na tym, by tak się stało. Richard Knight został zamordowany. Miasto, którego budowę rozpoczął, zostało dokończone, ale z marzenia zmieniło się w koszmar. Nie przetrwała też jego oryginalna nazwa. Na cześć tragicznie zmarłego fundatora Coronado City przechrzczono na Night City. Jak na ironię pasuje doskonale. To miasto jest jak kot, który śpi za dnia, a budzi się w nocy i lubi bawić się swoimi ofiarami. Komputer. Zaraz zobaczymy, co tam jest ciekawego.
Wydział Prawa na Asukaga w Berkeley. Wygląda prestiżowo. Oboje z mężem kończyliście ten sam wydział? Kosztowne studia.
Hm, mieliśmy szczęście. Załapaliśmy się na pełne stypendium z Fundacji Knighta. To organizacja dobroczynna założona przez wdowę po Richardzie Knight. Pomogli wielu nieuprzywilejowanym, ale zdolnym studentom.
No tutaj co będziemy mieli? Kampania taty. Elizabeth Peralez, Hiochi Peralez. Kochania, wiem, jak bardzo chcesz nam pomóc w czasie swojej przerwy na uczelni, ale myślę, że naj, najlepiej zrobisz, zostając na razie w Europie. Mamy pełną kontrolę nad kampanią, a ty powinnaś myśleć teraz o sobie. Jesteś za granicą, korzystaj z tego. Całuję, mama. Dobra, rozumiem. Chodzi ci o to, że jak się zaangażuję w kampanię, to wystawię się na celownik. Słyszałem, że Ryan zmarł na atak serca. Nie jestem głupia. Wiem, że burmistrzowie Night City mają zwyczaj odchodzić ze stanowiska w pudełku. Łapie, bo proszę uważajcie na siebie, ok? I słuchajcie się w swojej ochrony. Popatki.
Judy Alvarez. Witam, piszę w imieniu Jeffa. Chodzi o pewną delikatną sprawę, przy której bardzo przydałoby się nam twoja specjalistyczna pomoc. Przyznam, że liczę tu na zwrócenie przysługi, jaką Jeff oddał swego czasu Moxom. Czy mogę liczyć na ciebie, Judy? Nie jestem pewny, czy będę teraz w stanie, a mogę wiedzieć, o co konkretnie chodzi? Chodzi o pewien braindance. Nie ukrywam, sprawa jest wysoce delikatnej natury, zależy nam na dyskrecji, nie mniej niż na profesjonalnej analizie wspomnianego materiału. Zależy nam również na czasie, więc liczę na szybką odpowiedź. Oczywiście ty możesz za to liczyć na odpowiednie wynagrodzenie. Niestety nie będę w stanie się w to zaangażować, ale znam kogoś, do kogo powinniście zadzwonić. To najemnik, Towarzystwo Afterlife, pierwsza liga, wołają na niego V. Na pewno wam pokaże, pomoże. Dziękuję za kontakt. E, drobna prośba, chcę coś potwierdzić. Hej Liz, przepraszam, że zwracam, że zawracam głowę, ale czy Jeff wspomniał ci może, dlaczego zmienił zdanie w kwestii zwolnienia Lei Patel? Jednego dnia umawiamy się, że ją wywalamy, a drugiego Jeff mi pisze, że nie wie, o co chodzi. Czuję się trochę zagubiony w tej kwestii, jeśli ma być szczery. Nic się nie przejmuj, że wszystko mi przekazał, po prostu wypadło mu z głowy, że się tak umawialiście. W każdym razie zaszły pewne sprawy, które wpłynęły na decyzję o pozostawieniu Lei na stanowisku. Wybacz proszę Jeffowi, nie zwracaj sobie temu głowy. W porządku, dzięki za wyjaśnienie. Hmm. Witam. Wiem o tobie tyle, że jesteś. Co to jest? Kerry Eurodyne. Szkoda, że tak szybko się zwinąłeś po koncercie. W zasadzie w ogóle nie, gada- nie pogadaliśmy. Wiem o tobie tyle, że jesteś futerałem na Johnny'ego. Całkiem atrakcyjnym, dodajmy. Dzięki. A to ty się wcześniej zwinąłeś po koncercie. Co to? Tak? No może. W każdym razie szkoda. Musimy to kiedyś nadrobić koniecznie. Może tak, może nie. Gdzie ty idziesz?
Ślady krwi. Wyczyszczone, ale niezbyt dokładnie. Skąd ta krew na podłodze, nie wasza?
Na sto procent nie nasza. Może włamywacza?
Pewnie tak.
Podążaj za śladami krwi. Za chwilkę. Co my tu mamy w tym pomieszczeniu?
To jest sypialnia.
To jest nasza sypialnia.
Pistolet. To Jeffa?
Nie, mój, ale... Tak, to ten, po który sięgnął Jeff tamtej nocy.
Coś tu było napisane. Miltech. Omaha, świeże pozostałości prochu, niedawno oddane strzały. Inteligentne szkło. Ciekawe.
Zauważyłaś, żeby coś tu się zmieniło po włamaniu?
Mm, nie, chyba nie. Co masz na myśli?
Jeff mówił, że stracił przytomność. Nie było niczego nietypowego w otoczeniu? Dziwnie ułożonej pościeli, jakichś śladów?
Mm, jakby ktoś go tu zaciągnął siłą? Nie, niczego nie zauważyłam.
Rzucę tu okiem, w porządku?
Y, tak, tak, oczywiście.
Rzucę okiem.
Ślubna fotografia? Ciekawe tło.
Zależało mi na niebieskich różach. Zamówiliśmy ich całą ciężarówkę.
Niebieskie róże? Jesteś pewna? Przecież te kwiaty na zdjęciu są czerwone.
No tak. Faktycznie nie mieli niebieskich, pamiętam.